Hej, cześć, witajcie, ja jestem Blokson i dzisiaj zagramy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. E, w tamtym odcinku uciekliśmy z tak jakby jakiejś wioski, gdzie przyleciał smok. No cóż, no to lecimy dalej. Tu nasz kompan. E, w tamtym odcinku kazał nam do jakiejś dziewczyny pójść. No dobra, my tutaj poeksplorujemy sobie, może coś fajnego znajdziemy. Wiem, że tu gdzieś jest jakaś wioska, w sensie jakichś bandytów, o tutaj. No dobrze. Jeśli chodzi o w tamten poniedziałek, e, nie było odcinka, ponieważ, no nie wiem, jakoś no, grałem sobie, grałem i tak się wciągłem w pewną grę, że ym, z-, grałem w nią chyba do dwudziestej trzeciej, później mi się chciało spać. I poszłem spać wtedy i jak się obudziłem, to, to ten, to dopiero się przy, całe przypomniałem o odcinku. A będziemy z nimi musieli walczyć. Kurde no. Do, no to nieźle. Dobrzy jesteście. Ta ma, o Jezu, ta ma jakoś... O ty gnojku. Zrobimy jakoś to. Dobra. Spróbujemy taki myk zrobić. Cyk. Cyk sobie. O ty kurde. Dobra. Ktoś jeszcze tu jakiś łucznik był, to bo... O ty gnojku. Jak ty w... ty gnoju. No chodź, kurde. Ach. Dobra, gin. Dobra. Teraz będziemy musieli ich zlutować. Um, dobrze. Coś oni... Co to jest? Duży worek. A to nam nie jest potrzebne. Kapusta nam nie jest potrzebna. Yy. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że odcinka ostatnio nie było, ale po prostu właśnie mówię, że jakoś się długo grałem, się tak wciągnąłem w grę, że zapomniałem o odcinku, <laughs> żeby zrobić. Ale cóż, yy, mam nadzieję, teraz spróbuję yy, zrobić tak, żeby te odcinki by, były troszkę szybciej. Jak napisałem na społeczności, one jednak nie będą w poniedziałki, one będą losowo. Bo nieraz nie mam czasu nagrać yy, i właśnie troszkę na yy, przypał, bo Zależy też od dnia, bo nieraz jestem zajęty, nieraz nie jestem zajęty i to się nadarza w każdej chwili, że tak powiem. W sensie chodzi o to, że jak na przykład planuję nagrać odcinek na poniedziałek, to nagle mi coś wypadnie i nie nagram go, więc troszkę słabo. Tu widzę jeszcze... Ciekawe, czy byśmy mogli tutaj coś więcej znaleźć. Hmm. Chyba wszystko wzięliśmy. Co? Dobra. Tu jeszcze ponoć były jakieś skały, które mogły, które, z których byś, ble, co ja gadam, z, z których możemy sobie wybrać daną klasę postaci. Na przykład maga, wojownika i tu na chyba jakieś statystyki polepsza. Yy, no. A tak jak patrzyłem w komentarzach, nikt chyba nie napisał do tych... O, tutaj jest, dobra. Nikt nie napisał, jaką klasą postaci byśmy grali, więc ja bym wybrał osobiście maga. Ale mo, mo, może... A, ale dzisiaj mi się plącze język, widzicie. Ale możemy y, w każdej chwili zmienić klasę postaci. Wystarczy, że napiszecie, y, jaką klasą postaci warto grać w tej grze, bo niektórzy z was grali, grali w tą grę bardzo długo. To nie wiem, co to jest. Zebrałem coś, czego... Mm, zebrałem coś... What? Dobra. <laughs> Jakiś... Y, ten, dobra. Y, tam jest jakaś góra. No cóż, idziemy chyba do wioski. Czekaj, wioska jest... O kurde, gdzie jest ta wioska? Chyba, chyba się szło rzeką. Dobra, tam mamy na mapie. To w sensie na kompasie, tak jakby u góry. E, no cóż, e, jak będę gadał bez sensu, to przepraszam, ale nagrywam ten film późno wieczorem. Jeszcze muszę go zmontować. Mianowicie to mi wyjdzie jakieś półtorej godziny. Montowanie, no to jakieś o drugiej pójdę spać i muszę jeszcze wstać rano, żeby lekcję zrobić. Wiecie, jak to jest. No cóż. Ym, tym bardziej, że no spróbuję nagrywać te odcinki troszkę krótsze, bo widzę, że niektórzy z was, jak widziałem na czas oglądania, to chyba wam się nie chce oglądać takich długich odcinków, więc spróbuję to jakoś pociąć tak, żeby no, W sensie chodzi o to, że... O, tutaj to jest, dobra. E, spróbuję to jakoś pociąć tak, żeby wyszły z tego trzy odcinki, jak na przykład nagram sobie godzinnego. Albo nawet, nie wiem, cztery. Kamień złodzieja. Nie, złodzieja nie będziemy. Kamień maga, kamień wojownika. Dobra, bierzemy kamień maga. Jeszcze możemy tu później przyjść i zmienić y, to. Chyba, ale pewnie tak. E, I jak, jakbyście chcieli, to mogę zmienić najwyżej klasę postaci. No cóż, um, tu jest ta wioska, nie. No to co, będziemy szli um, wzdłuż rzeki. No cóż. Ja mam pomysł, nagram może tutaj godzinnego, godzinny film po tytuł na trzy kawałki, żeby później już nie mieć takiej sytuacji, że nie nagram czegoś. No, no jest, co tu, jakieś psy? O ja. Ech. W ostatnim filmie na, da, nałożyłem cenzurę na, na, na ten, na obcięcie tej głowy, ale z, tak dla jaj to zrobiłem, żebyście nie myśleli. Yy, drastyczne sceny z gier y, oczywiście nie wpływają na um, jakby to powiedzieć, na zarobki, czy nie wiem, na w ogóle na y, kanał. Y, ale jeśli się e, jeśli się zaznaczy um, tak jakby, dobra, odejdziemy, bo ja mam głośno słuchawki i jak, coś, jak ktoś mi gada pod uchem, to jakoś nie mogę się skupić. Um, wychodzi na to, że ona jest tu, dobra. Hmm.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy? Jeśli szukasz pracy, porozmawiaj z Chodem w Tartaku.
Masz jakieś zapasy, które mogę zrobić? Co możesz mi powiedzieć o Rzecznej Puszczy? Gdzie mogę u, uzupełnić swoje zapasy?
Mówiąc zasoby, masz zapewne na myśli broń i pancerze.
Za zasoby.
Alwor może ci pomóc.
Mhm, bronie pancerza.
To nasz kowal.
Mhm, dobrze. Eee,
Oczywiście. Oto klucz do domu. Możesz tam zostać, jak długo zechcesz.
no dobra, ale gdzie masz ten dom?
Daj mi znać, jeśli będziesz jeszcze czegoś potrzebować. Ale o co chodzi?
Hmm.
Co wy tu robicie?
W sensie? To sam nie potrzebny.
To też może się nam przydać, to też, to też, to też. Yy.
Smok! W Helgen? Niemożliwe. Choć... To wyjaśniałoby to, co widziałam wcześniej. Leciało doliną od południa. Myślałam, że mam przywidzenia.
Mhm. Dobrze. To był smok yy, Raf, yy, Ralof. Po... Aha. Aha.
Masz rację, widziałam go, ale... Jak to możliwe?
To widziałeś go i...
Smoki nie istnieją. To tylko stare legendy. Nie wiem czemu, ale wierzę ci. Wyglądasz jak ktoś, kto właśnie ujrzał smoka. Jest coraz gorzej. Najpierw wojna, teraz smoki. Dokąd zmierza ten świat?
Mm.
Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok. Rzeczna puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoją dłużniczką. Bracie, na litość Mary, jesteś bezpieczny.
Dobrze, dobrze.
Twój przyjaciel opowiedział mi o Helgen. Na pewno nic ci tu nie grozi?
Gerdur.
Cesarscy nie będą cię szukać?
Gerdur, nic mi nie jest. Przynajmniej teraz. Możemy gdzieś porozmawiać? Nie wiadomo, kiedy wieści z Helgen dotrą do cesarskiej.
Masz rację. Chodź za mną. Chodź, chodź tu na chwilę. Potrzebuję twojej pomocy.
O co ci chodzi, kobieto?
No.
Sven znowu upił się w pracy?
Chodź, chodź tutaj.
Ralof, co tutaj robisz? Ha, zaraz zejdę.
Dobrze. Mm, teraz mamy jakieś zadanie. E, Jakie mamy zadanie, tak powiedzieć? Aha. Pomóż z Jarlem Białej... E, Spoko. Ech, to mamy kawałek do przemierzenia. No cóż. Mm, to widzimy się... W sensie przyspieszę tempo i najwyżej, e, żebyście nie musieli patrzeć, jak ja chodzę i gadam bez sensu. No to dobra. To widzimy się już tam przy Białej Grani.
Dobrze, doszliśmy chyba do wejścia. Jak mogliście zauważyć, e, troszkę się męczyłem z znalezieniem tego wejścia i przy okazji znalazłem jakąś skrzynkę e, oraz błąd. Nie wiem, czy mm, możecie sobie, możecie sobie teraz przewinąć do tego momentu i zobaczyć.
Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wyjdziesz do miasta.
E, e, Przekon.
Dobra, ale będziemy ci patrzeć na ręce.
Mhm, nie jestem złodziejem. No i możecie sobie zatrzymać filmi, filmik, cofnąć i zatrzymać, zobaczyć błąd. Nie wiem. Ech, troszkę się wydłużyło, ponieważ szukałem przejścia i mi to chyba zajęło z okrążenie <laughs> tego całego ym, tak jakby tej fortecy czy tam zamku.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich.
To y, zajęło mi to z piętnaście minut, a pewnie u was to było z dwie sekundy, jak przyspieszę tempo, więc...
Są dla ciebie ważne, ale nie na znak.
Ech. No dobrze, chyba mamy iść do tego zamku, jeśli się nie mylę. A tu, dobrze. Chyba musimy z jakimś jarlem pogadać. Dobrze. Witam.
Mówią, że na Helgen napadł smok.
Tak, napadł.
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
W takim razie kto to jest?
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili. Podejdź. Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
Mhm. E, to fajnie. Co się stało?
Co się stało?
<laughs> Tylko, aha, dobrze, ona podeszła, jak ja coś zrobiłem.
Może służę panu, ale nie myśl, że traktuję swoje obowiązki gorzej niż ja.
Coś się stało i poszła sobie, no to nieźle. To niezła typiara. A czemu ktoś z łuku zabił... Co? Nie rozumiem tej gry nieraz.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy.
Mhm. Prawdziwy smok. Tak, gdyby... E...
Naprawdę? Widzę, że nie kryjesz swej kryminalnej przeszłości.
Mhm, nie kryję.
Ale nie interesuje mnie, kogo chcą zabić cesarscy. Szczególnie teraz. Chcę dokładnie wiedzieć, co zdarzyło się w Helgen.
Mi się podoba, że mogę sobie na przykład kilka tych tekstów zadać, a nie tylko jeden, czy w ogóle. Jak nieraz w innych grach jest, że nie, że nie ma, że nie można wybrać. Helgen został spuszczony smoka, z tego co mi wiadomo, z mnie... Eee...
Najsmira! Irileth miała rację!
Jak pewnie zauważyliście, było cięcie w dialogu. Było to spowodowane tym, że zatrzyma, zatrzymało mi się nagrywanie, nie wiem, dla, nie wiem z jakiego powodu. No ale cóż, bardzo was za to przepraszam, to już by był koniec tego odcinka. W następnym odcinku postaram się, żeby takiej sytuacji nie było, że się coś przerwie. No i co, ja się z wami żegnam, do usłyszenia, siema, nara i elo.
Summer air, summer air. Okay.